Trybuny teraz na biało, wszyscy na biało. Powachlujmy, przekażmy od siebie pozytywną energię.
No przede wszystkim twardy mecz. Bardzo dużo tutaj rozgrywało się na zagrywce. My niestety tutaj trochę nie mieliśmy, bardzo dużo nie trafialiśmy w boisko, jak podejmowaliśmy ryzyko, to się myliliśmy, a jak trochę słabiej graliśmy, no to oni dogrywali sobie do siatki. I Mati Sanchez rozrzucał nas na lewo, prawo. Na początku gdzieś jeszcze trochę Honorato miał tutaj problemy z przyjęciem flota, więc tam go zaczęliśmy trochę go kierować tą zagrywkę na niego i trochę mieli problemy, dlatego tą drugą i trzecią partię gdzieś tam wygraliśmy. A, a później Antoni Kwasigroch, bardzo dobra zmiana i nagle się okazuje, że mamy problemy, że musimy wrócić do grania, oni bardzo solidnie grali. E, widać było, że w ostatniej piłce tak naprawdę się mecz rozstrzygał, więc super mecz na pewno dla, dla, widz, dla widzów, dla kibiców. E, bardzo dobre procenty gdzieś tu w ataku, jedna i druga drużyna powyżej pięćdziesięciu siedmiu procent, więc na pewno ten mecz się podobał.
Tak, wiedzieliśmy tu przed spotkaniem, że grają dobry sezon, dobrze, dobrze zagrywają, dobrze atakują, są szczególnie niebezpieczni u siebie. Eee, było, było ciężko, więc ja bardziej doceniam to, że, wy, to, że, to, że wygraliśmy, bo gramy ciągle co, co trzy dni i mamy Ligę Mistrzów też po, po drodze. Gdzieś zawsze jak grasz taki ciężki, emocjonalnie ważny dla nas mecz, to na, na, na następny te emocje ciężej z siebie wydobyć, dlatego starałem się ich dać jeszcze więcej, żeby przekazać je drużynie. E, mieliśmy duże problemy w grze w obronie i w bloku, jakby nasz blok był rozprowadzany, e, gorzej zagrywaliśmy, przez co oni mogli e, nas rozrzucać i to wszystko jest od siebie trochę, trochę zależne. Słabsza zagrywka, gorszy blok, gorsza obrona, e, byli bardzo, bardzo skuteczni.
Myślę, że bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. E, oczywiście jest niedosyt, bo przegraliśmy. Byliśmy jak równy z równym z taką drużyną, jaką jest Projekt Warszawa. E, szkoda, bo mieliśmy swoje na pewno szanse i w tiebreaku, i w drugim secie bodajże. E, no nie wiem, ciężko coś mądrego teraz powiedzieć. Wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i powinniśmy być zadowoleni z tego punktu, ale szkoda, że, że nie wygraliśmy. Ale myślę, że jeśli minie trochę czasu, to będziemy tą, ten jeden punkt bardzo szanować. Staram się jak mogę, tak? Jeśli dostaję szansę, no to staram się ją wykorzystać. Fajne granie, fajne doświadczenie dla mnie i, i tyle.
Gdzieś tam w głowach mieliśmy, że jesteśmy w stanie na pewno powalczyć i nawet wygrać ten mecz i taki mieliśmy cel. Jeden punkt gdzieś tam na pewno będzie nas cieszył za, za, za chwilę, jednak dzisiaj uważam, że dwa punkty równie dobrze by się nam się należały i za to, jak walczyliśmy. Oczywiście, tak jak powiedziałeś, w tiebreaku było kilka niedokładności na, na prostych rzeczach, ale takie rzeczy gdzieś tam czasami się zdarzają, będą się zdarzać i musimy gdzieś tam bardziej pracować nad tym, aby to wyeliminować. Myślę, że jako drużyna, jako całokształt y, możemy grać jeszcze lepiej niż, niż do tej pory, ale tutaj potrzeba dużo pracy nad detalami, nad tymi najprostszymi rozwiązaniami, bo była szansa zakończyć z jeszcze jednym zwycięstwem więcej tą rundę, ale okej, musimy uznać wyższość rywala. Myślę, że dzisiaj zostawiliśmy wszystko, co mieliśmy na boisku najlepszego, mimo tych paru niedokładności, które gdzieś tam mogły przechylić tą szalę zwycięstwa w tiebreaku, no ale taka jest siatkówka, czasami na takim poziomie, a zwłaszcza nawet na takim poziomie jedna, dwie piłki decydują o tym, kto wygra, kto przegra.
Mecz walki, myślę, że świetne widowisko, bardzo mało zabrakło, jestem dumny z drużyny. Naprawdę nie poddawaliśmy się w żadnym momencie meczu, cały czas wierzyliśmy w punkty, wiedzieliśmy, że dobrze gramy, że zaraz te akcje pozytywne przyjdą i przełamiemy tą Warszawę. Mało zabrakło, mamy punkt. Yy... Tyle no. Kończymy pierwszą rundę, teraz czas na rewanże. Mam nadzieję, że polepszymy jeszcze swój wynik.
szesnaście piętnaście.
Mecz, naprawdę mecz y, zmienny, zmienialiśmy się, jak kameleon się przeistaczaliśmy, ale Ja jestem bardzo zadowolony i dumny z zespołu za, za tą walkę. Wiedzieliśmy, że walczymy z bardzo dobrym przeciwnikiem i wiedzieliśmy, że my musimy w tym meczu szarpać i, i to robiliśmy. Pierwszy set, drugi, trzeci, gdzieś czwarty, udało się gdzieś w końcówce przechylić na naszą szalę. Piąty, piękny dreszczowiec. Myślę, że kibice wychodzący z hali będą długo pamiętać tego piątego seta. Jeśli chodzi o cele sportowe, zrealizowane. dziewięć jedenaście to był cel sportowy, na ten moment jesteśmy w tej strefie. A drugi cel, który tak naprawdę zawsze powtarzamy razem ze wspólnikami, ze sponsorami, chcemy stworzyć przestrzeń, żeby nasz zespół bił się o play-offy, żebyśmy mogli pójść do domu i teraz spekulować, kto jak wygra, który zespół. Teraz gramy za, za tydzień z Częstochową, to będzie mecz już wiadomo, o sześć punktów, bo to sąsiad z tabeli, także cieszymy się bardzo. Liczymy, że druga runda będzie taka sama, z kibicami i z dobrą grą naszego zespołu. Dziękuję.